Cześć, siemanko, strony Grzyb, witajcie w moim kolejnym filmie na kanale. E, dzisiaj jesteśmy z, epi- z ekipą totalnych mózgów.
Ci zera mózgu.
No mózg, to mózg jeden, tu mózg drugi.
Cześć widzowie, mam tu hulajnogę młodego, a tu jest moja, są kółka takie lepsze, tutaj trochę stare.
No, dobra. E, Bartek, przywitaj się ładnie.
Jutro może, jutro...
Młody!
Co on robi?
A, tu młody.
O kurwa. Młody.
Oj, jajaj.
Moneta, pa!
Ej, młody, ty masz, ty masz większą wersję tych konsolek ma.
Tak. Mo, może, może jutro będę miał GoPro.
<laughs> Dobra.
Uuu, no.
Ja mam...
Dobra, młody, pochwal się, co umiesz na tym Rocket Niggerze.
To nie jest mój Rocket Rigger.
No, no bo twój... <laughs> Patera, e! Patera, młody, młody! Panie, na luź! Nie na siódme!
Piękno.
Sema, bo to się kameruje.
A siema.
Siema.
No.
No. Kameruje się ładnie. <laughs> Rocket Nigga. Młody! Musisz jutro z nami jechać na Lelis.
Jebany nie idzie.
Musisz z nami na Lelis jechać. Pojedziesz!
Czekaj! No, no wiem, to padlak!
Masz? Też?
Nie wbijajcie do grzyba, to jest jakaś ciota.
Jedzie!
Najlepszy, najlepszy kanał! Drugi najlepszy kanał na polskim YouTubie! Bo pierwszym kanałem najlepszym jest jego.
Lecę was!
Gdzie w Darkura?
Pa, młody!
No gdzie w Dirta?
Kabel nie działa! Co ty tu masz, chłopie?
Maneta chodzi jak masło.
E, na, na.
Dobra, widzimy się zaraz, bo to jest spadaka jedna. Dobra, jedziemy do Biedronki. Z tymi oto dwoma bardzo inteligentnymi...
Ja tam podaję to się
No, bardzo mądrymi ludźmi i ze Szotem. No i ze mną. Bartek i Krzychu pojechali gdzieś. Nie wiem gdzie, ale gdzieś. Nie do Dino! Za daleko. Ja pierdzielę. No ty kurna, znalazł. Pani stoi pani. Ja jadę. O kurde, ja jadę.
No chłopie, tu się tak można robić dopiero stanowisko gamingowe. Tam tu tak lepiej gra, że na
O.
Ania.
Ania, Ania, leci freestyle, elo, elo.
O, o, nowy skok, pada, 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 nowy skok.
Zaraz nie będzie taki nowy. <laughs> Ale lecimy tu. I lecimy jak freestyle Ani. Że szot.
Ja miałem kierownicę przycinam, zgadnij ile jest teraz.
Mało.
O ile przyciąłem.
O milimetr.
To
Dwa centymetry.
O kurczaczki pieczone.
Jezus, to już.
Co?
Ona miała wcześniej tak.
Jak się kiera nazywa twoja?
Toporek.
Kelisek. No, Kelisa, oryginalna. Co?
Ubrania!
Jak... A! Logitech G dwadzieścia dziewięć! Dobra.
Ale bo on się wywali. Zaraz właśnie mi się kiera.
No. Jak się... Nie, no jak się wywali, to będzie wideo, ten, rekord video.
Syp Ania! Ja pierdolę.
Ania! Ania, Ania! No, może ja się przestanę tak drzeć? Nie wiem.
Lecimy freestyle?
Oczywiście, że szot. Kurde, ty naprawdę sprzedajesz dirta tego?
Nie mówiłem sobie, że sprzedaję tir.
<laughs> Mówi, że on kupi dirta od ciebie w wakacje. Za dwa i pół koła.
Tak, za dwa i pół koła.
Się nie opyla.
Jeszcze hamulec to się i ten. I pedały.
No.
Za dwa i pół koła.
Pias, te osiem złotych. Ile?
Łożysko. <laughs>
osiem złotych łożysko. Panie.
Nie, łożysko taniej, jeszcze kulki dokupywałem.
No ale razem osiem złotych.
No tam może z pięć złotych wyszło, ale to jest taki max. <laughs>
No panie.
Jestem Ania.
Jesteś Ania. Ania. Ty jesteś Ania.
Daj
Ania, Ania, Ania.
Nie.
No nagryw.
No, daj bara teraz, taki tak. Nagrywa, daj bara, bara dawaj. Ale taki prędkości, to.
To teraz? Rzeszut.
Ania.
Dobra, nagrywamy w Dino.
Dawaj bara, z takiej prędkości, kręcisz to.
Bara, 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 bara!
Kręcisz.
Bara, bara! Oj! Chodźcie. O Jezu.
A wywalisz, oddaję za spray.
Dobra, Rzeszot. Ja pożyczę. Rzeszot, ja, ja pożyczę.
Eee! No dawaj to. Ci nie pozwoliłem.
Oj.
Chodź.
Suń się.
Nowe...
No suń się, no mówię, suń.
Luźno mam to jeździć.
Nowe łożyska mam.
No i.
Troki teraz.
Ty.
Mam... O nie.
Dobra, robimy bara z, pół bara z hopa.
Jeszcze raz.
Krzychu, zaprezentuj, jak to powinno wyjść. No coś takiego, tylko że pół. Ja mam za długo kierę w ogóle. Rzeszot! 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 Nie, kurna się wcykam, kurna.
Zakręciłeś takiego wcześniej, takiego. Próbujemy whipa.
Nie no, kurna. O kurna, samochód jedzie. Się kurna...
O weź kurde. Hamulce.
No, tak to, tak to ja umiem.
Nie te lata.
Słodki czas wolny.
Heh.
Nie te lata.
Kurde, no i się cykam.
Już wolałem.
Seba, zostaw ten telefon.
Sebastian, siadaj na rower. Willy się uczy skakać, a nie.
<laughs> Właśnie.
Hopa, hopy, prawda? Bartek, prawda? I Seba wskakuje na rower, hopa, bany, hopa.
A ty się Kiko.
A nie, stoisz na telefonie. Seba! Bo jeszcze mniejszy będziesz.
A gdzie jest Kiko? Sorry. Zrobisz hopa z przeciwko, który się kręci.
Nie no.
Jak co?
Co? Robisz hopa, który
Nie.
żeby się kręciło w drugą stronę, ale robisz, ale jak, jak robisz hopa?
No nie, no ja się cykam.
Wiesz, o co mi chodzi? Jak robisz hopa robisz. Robisz hop, ale ty ty zgadzisz się.
Ej, nie, ja, ja się pewnie... Krzychu, ja się pewnie...
Podkładasz nogę i w tym czasie jak robisz hopa, popychasz butem.
No dobra, idziemy na las środki tygodnia.
Nie, ogółem co nie, no to ja się pewnie, pewniej czuję, jak
Ja idę kilka raz skakać.
Tak, na tym gównie.
robię
Stary, ci pokażę swój hop.
Głównie
barostopa na rowerze.
to więcej warte niż widzisz.
Idziemy. Co?
A jo, więcej warto.
Ja się pewniej czuję, jak robię barostopa na rowerze niż na hulajce.
No dawaj, my idziemy.
Bo to jest lżejsze.
Ja chcę Bartek gdzieś pojeździć.
Jobella.
Ale ta, ta, ta.
Ale no wiem, ale w jaki sposób?
W tym środku tak nie jest.
No właśnie, w jakim sensie?
Nie wiem czemu.
O kurwa.
Te żelki mi się akurat...
Gdzie?
Dobra.
Patrz, pokażę ci jak patrz, Cicho, patrz.
Strasznie tłusty jest tak krwią mi pachnie. Nie wiem czemu.
Bartek, mi się skakać chce.
Krew, ja już nie ale...
Popychasz się, jak robisz hopa, to popychasz się te.
Nie ma gdzie skakać, bo hopu nie ma.
A Seba czemu nie skaczesz?
Ciekawe się.
No, Rock Riderem, chłopie, możesz, nie wiem, hopa, bany hopa, Willy uczyć.
Jak to lata, to można.
Stójki. Ja na rowerze, chłopie, ten skakałem kikera.
Ja to myślałem, że ja jestem głupi.
A mi się chce skakać.
Na górze się gubię. No tak.
Brzeszot.
Jo.
Chcę skakać. No ale schop.
Bardziej, a co ty wysłałeś tego ze swojego na serwis, czy co to?
Na serwis.
Bartek, ja chcę...
Poszedł do naprawy?
W sensie nie, nie na serwis typowy serwis, tylko do takiego ziomka, co naprawia tu w Lewisie laptopy, różne komputery. GoPro też naprawił, więc nie wiem, dałem mu i zobaczymy, co zrobi. Zobaczymy, co będzie działać.
Co?
Ale wiesz, całe co i mikrofon.
Taki gość w Lewisie naprawił, ja mu też.
Daj Daj mu, daj mu!
Ale mam kaspa.
Chcę się zaraz zarwie.
What to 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 to?
No to, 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 to.
No, nie tracimy.
Serio, ej, czekaj, czekaj, zaraz, zaraz, serio.
No chyba biorę.
Ty.
Bartek.
Awesome Rock Rider.
No ogólnie jak GoPro,
Ja chcę do ciebie na działkę.
To jogo.
jak GoPro nie przyjdzie do następnego tygodnia, jak w następnym tygodniu nie będzie GoPro, no to nie wiem, poczekam, ale jak
O, fuck Rock Rider.
Siku.
przyjdzie te GoPro i one niby będzie po naprawieniu, ale tak naprawdę będzie tak samo, to będę kupować trzynastkę.
A. Nie ładnie tak cieszymy.
No, co masz problem?
Z kolegami
Słyszysz? Trzynastka najkupił.
Słuchaj, bo ja nie powiedziałam.
Ale to wiesz, lepiej to chyba dwunastkę kupić, bo to jedno i to samo jest niby.
No trzynastka niby ma lepsze w nagrywaniu, coś tam jakieś gówno.
Czemu mnie tam?
No właśnie, a co tam? Co tam różni, nie wiem.
No ale to jest... Jaka to jest różnica cen? To jest trzysta złotych różnicy, no to co to jest?
Ej, a wiesz co to jest? To jest... To jest takie samo jakbyś kupił jednego tego. Kupiłbyś jednego kebaba, a byś kupił dziesięć. To jest dusza.
Różnica.
Jo.
Wciul duża.
Tak by, tak byś...
No ale jeżeli chodzi o kamerę, to to jest mała rzecz.
Jak zjesz jednego kebaba, to będziesz jeden dzień e, najedzony. A jak chcesz dziesięć, to będziesz przez cały tydzień.
Właśnie.
Ale dziesięć na raz nie wiem.
Ale to jest cały tydzień.
Będziesz jadł.
No.
Codziennie do Turka będzie jeździł.
Ale trochę przerobione
A się zżygać.
Co on robi z tym kaskiem?
takie przerobione.
Adam, gdzie ty se to wbijasz?
Prosto.
Ale ja mam gąbeczkę, to nic nie czuję.
A F jeden, dziurkę to
Tak, to nie wiesz.
Bartek, co to jest?
Co? Nie widzę.
Nie tego.
Nie wiem. Pa, patrz jak ja się wykrzyłam, człowieku.
Jak nie wiem.
Ja...
Tego GoPro tak pa, patrz na, na moją twarz, jak to chłopie jak smerf.
Krecik.
Jak smerf.
Krecik.
No jak smerf, patrz, smerf.
Ale to krecik. Krecik.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Ho, auto na bok już.
Na bok.
A żart to... O, nie, nie, o,
Ale tu maszynki stoją. Weź, weź tylko tak samo ustaw. Ja dirta swojego jeszcze ustawię i będzie dobrze. Bartek. Weź go tak ustaw. Tak samo jak Krzycha ma. Będę zdjęcie cykał. Nie tak. Odwróć go, panie Bartek.
no git jest. No, no krzycha trochę symetrycznie.
Ale panie, ty miałeś go odwrócić.
A no to trudno.
Ruda tańczy.
Musi być tak. Opa, chłopie, włączamy.
O, odkręcasz siedzenie, sadasz na tej samanetkę w Bolivii dajesz.
Dobra. No i oto te maszynki nasze.
A gdzie jest Krzychu? Krzychu!
Nie ma.
Ja pierdzielę.
Nie ma. Ale masz ty.
No kurde, czekaj, suń się. Suń się! Suń się!
Nie! Ale mój jest!
Patrz na to.
Ja pierdzielę.
No to nie ma jakiejś dużej. Patrz, jedynie ma takie coś na dole tylko.
Romantyk dwa tysiące, romantyk.
No, daj na chwilę, daj na chwilę.
Romantyk dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Daj na chwilę.
Nie!
Na sekundę.
Dobra, widzimy się. Jesteśmy u Bartka na hopach. To jest legendarny kikier, na którym się wywaliłem. Uwaga, bo tu się kameruje.
Jedź, Adam, jedź.
To jest takiła też.
Grzybek, nawet się nie próbuj tu wejść, Grzybek.
Nie.
To jest takiła jest też.
On!
Olek, olek!
Tu, idź tam, idź tam, idź tam.
To jest takiła też.
Idź tam, bo on tu klika
Klika, klika, bo ja na pad walę.
Bartek, co tu się dzieje?
Nie wiem, czy ja chcę wejść tu.
Pedale.
Ja też chcę, oni mi nie pozwalają. No leć, to ja pierdzielę!
O, podjazd, rura!
Mogę wejść?
Dobra, dobra.
Portfel leci.
Bartek, odkrywamy Twittera?
No to zaraz, czekaj, otwórz sobie.
Masz Bart, Grzybek, daj skoczyć.
No nie dam ci, no.
No to co? Dobra. Odsuń się.
Co? No.
Krzychu, bo ci dupę
Dobre to było! I na prawo.
O. Panie! Jaki kara lecę?
Za chwilę.
Co?
Z ciebie będzie o kurwa.
A jo, leć. Gdzie są barierki dla mnie?
Nie ma, jak spanie, to spanie.
Nie. Krzychu! Bo my się nie zmieścimy tu.
Spokojnie, patrzcie, yy, zróbcie tak, że patrzcie, ja po prostu rower będę trzymał.
No jedź grzyb, bo i tak kikera nie skacze.
Czemu?
Grzybek, mam...
Krzychu, Jezu, zeszedł!
Grzybek, mam do ciebie trzy pytania.
No.
Czy jesteś gruby?
Ty jesteś gruby.
Ej, weź nie wchodź pod tego, bo ja pierwszy raz będę skakać od długiego czasu.
Źle. Czy masz wielki łeb?
Weź się zamknij. Kurna, nie wiem, czy leci tylko... Dobra, lec... No, ty masz grubo.
Ilu? Pierwszy kikiera leci.
Nie wiem! Miałem, ale nie poleciałem.
Ale ten jest taki
Dobra, ostatni raz.
Mi się wydawało.
Nie wiem.
Kurna, mać!
Zapiłem.
Nie. Leć, Bartek.
A to już dobre do tego, do bara, Bartek, bo się kiera nie jak patrz.
No. Oda.
Adam! Adam, dawaj!
Kurwa.
Adam, Adam, ej!
Kurna. Z- Mocniej.
Adam!
Za słabo.
No ty weź, zejdź z rowera i...
Złap to grubo gębę.
No weź się zamknij.
Daj, ktoś tam dwa.
Gęba jak wieloryb papa.
Kurna.
Chuj od ryja.
Tutaj.
Adam! Security!
No ale... Krew do tej mordy, nie.
To jak
Kurna.
Ja pierdzielę. Dawaj!
No kurna.
Ja jestem Grzybek sexy dziwka spod Durlasu.
A jo, chyba ty.
Dawaj,
Dobra, ja lecę tam do was.
a paty, a paty.
Ja idę tu do was.
Teraz to na pewno.
Zaszło weź zejdź!
Tutaj to łakowało.
Ja tutaj o.
Na bok, na bok idź!
Nie.
Na bok idź, bo przeszkadzasz w środku.
Tylko się nie obracaj.
Nie.
Dobra, weź schowaj się, schowaj się.
Ja pierdzielę.
Nie widzę.
Dobra, ostatni.
Leć.
Co, leć ty. Ty nie lecisz, Kikera.
Leć. Lecę.
No to leć.
Kurde. Rzeszot! Bo to się może skończyć źle.
E, Bartek!
Tu bez dobre miejsce na gotowania bara.
Dobra, jeszcze raz.
Tego nie widzę, bo słońce.
No cofnij się, Grzyb.
No w łeb! Prawie dostałeś!
Ale nie widać tego żelka.
Suń się, no ja ci pierdzielę.
Ty nie polecisz, Grzybek.
Krzysztof! Jezu! Rzeszot! A ja nie lecę kikera! Nie!
Ciśnij.
Ja pierdzielę. Dobra. Widzowie, to już kończę ten film, bo ja się zaraz zabiję. Rzeszot! No, Rzeszot! Co widzowie mają zostawić zawsze pod filmem? O. Co mają zostawić?
<clears throat> Tak, wejdź na mojego TikToka, na Instagrama.
Wypromuj się.
E, polecam na mojego Instagrama, na kole dwa jeden trzy siedem. E, polecam. E, polecam wejść na przykład na TikToka tego przystojnego faceta. Krzysiu!
Krzysio?
Chodź. Chodź, chodź. Zaraz powiemy nazwę. Szyb! O, a bo najpierw musisz nagrać go, dobrze. Jak on będzie latał w siuciu.
Patrz. I do tego, do tego pana y, kanał też?
Nie trzeba.
<laughs> Nie trzeba.
Akurat, akurat na niego nie.
<laughs>
Ale na, na Instagrama można wbić.
No, do mnie, do mnie na kanał, do mnie na Instagrama, jak założę, to też można być.
To, tobie też, ja już mam. Jest pijany.
Pokaż to.
Zostaw to.
Pokaż nagrania.
Nawet ciebie nie nagrywam, jak lecisz.
Ale inne. Ale wiesz.
Krzysiu, szybciej!
Dobra, co mają zostawić?
Sub, subskrybera, łapeczkę i zaraz wbić na TikToka takiego ładnego, przystojnego faceta.
Suba? No dobra, ale co jeszcze? Oglądać poprzedniej, w kolejnej poprzedniej filmy.
To tak, wbić na, naj, najlepiej to, żeby wbić na mojego Instagrama.
O! O! Dobra.
Ciao.
Siema!
Jak się nazywa twój TikTok?
Eee, Krzył podłoga dirt.
Wbijamy, dziękuję.